Hej, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj pokażę Wam, jak szybko usunąć przypalenia z tak brudnych naczyń po pieczeniu na przykład mięska. Więc zaczynamy. Żeby usunąć tak zaschnięte przypalenie, wystarczy tylko rozpuścić tabletkę do zmywarki w gorącej wodzie. A teraz, kiedy tabletka będzie się rozpuszczała, ja mam czas na kawę. Więc kawka wypita, tabletka rozpuszczona i zobaczymy, jak to wygląda. O, proszę bardzo, bez szorowania, wszystko nam się rozpuściło. Wylewamy i spokojnie, zobaczcie, nie będę dotykała palcami, bo jestem niedysponowana, połamałam paznokcie w nieodpowiednich miejscach i bardzo mnie boli, <laughs> więc w przypadku, zobaczcie, bez szorowania wszystko zeszło. Więc teraz tylko przemyć. A, no dobra, później to umyję, bo nie dam rady. <laughs> Więc jeżeli podobał Wam się ten filmik, łapka w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa!